Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z Robocrafta, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Zobaczcie, mam tylko piętnaście minut premium, więc dzisiaj chyba znowu nie będziemy jednak grać z widzami, ponieważ zagapiłem się, cholera, zagapiłem się, zapomniałem, że mam premium, praktycznie na nim nie grałem, więc muszę teraz szybko, chociaż przez te piętnaście minut szybko coś ponabijać, a później przez piętnaście minut to nie wiem, czy w ogóle będzie sens zapraszać kogoś do tego. I cholera jasna, strasznie, strasznie was przepraszam, bo ja obiecywałem, mm, gadałem jak z wami na Skype'ie gadałem, to mówiłem, że prawdopodobnie, znaczy, że, że będę dzisiaj nagrywał z widzami i w ogóle em, w poprzednim odcinku mówiłem, że będę dzisiaj nagrywał z widzami. No i cholera jasna, jakoś, jakoś nie wiem, jakoś się nie zebrałem wcześniej do nagrywania, w sumie nie wiem do końca dlaczego, ale jakoś wcześniej nie chciało mi się nagrywać, dlatego tego nie robiłem, a ja byłem przekonany, że ja mam to premium po prostu do dwudziestej drugiej z kawałkiem, więc nie wiem dlaczego tak myślałem, ale się okazało, że jednak mam do dwudziestej jakiejś tam, nie wiem, do dwudziestej trzydzieści by wychodziło, bo teraz jest jakaś dwudziesta dziesięć. Nie wiem dlaczego tak jest, dlaczego tak się stało, no ale się stało, to się... Kurna, głupi prawy przycisk myszy. Się stało, to się nie odstanie, przynajmniej może przez te piętnaście minut uda mi się coś zarobić, więc ciśnijmy, ciśnijmy szybko, jak najszybciej chcę skończyć, yy, skończyć bitwę, żeby następną, żeby zacząć następną. Mam nadzieję, że mi się to... Oj, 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 oj. Oj, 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 prawy przycisk myszy mi się psuje. Tradycyjnie. No dobra. Patrzmy sobie. O, widzę, że tutaj pan sobie wyjeżdża. Będziemy go bić i jeszcze raz. Dobrze, pięknie. Teraz reloadujemy i myślę, że mogę sobie podjechać tamtędy. Nie będę jechał środkiem, bo to jest zbyt duże ryzyko, ale tędy prawdopodobnie, znaczy bardzo chętnie sobie po prostu podjadę. Co do tego gościa, bo może tego gościa bym sobie załatwił. To myślę, że byłby fajny ten, ale on już jest załatwiony przez tamtego, więc to już nie będę mu zabierał go, zwłaszcza że teraz jak został trafiony, to będzie mi go bardzo trudno trafić, dlatego że się miota jak szatan. Dobra, no to lecimy sobie tędy w takim razie, tak tradycyjnie w sumie prawą stroną, jeśli o to chodzi. Cholera jasna, ten gościu mnie cholerka goni. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Fucking hell. To nie będzie proste. Dobrze, udało się. Lecimy, zreloadujmy sobie. No nie, to był największy błąd mojego życia, że zreloadowałem. No gorszego błędu życia w, w życiu nie mogłem popełnić. Ojoj, on do mnie strzela chyba. A może i nie. Dobra, lećmy szybko, szybko, szybko. Dobrze, ładnie. Wleciał tam za górę, cholerka, niestety. To akurat jest problem, no bo już prawdopodobnie zza tej górki nie wyleci, dlatego że został zbyt mocno przeze mnie uszkodzony. No ale dobra, jednego killa mamy, jednego gościa całkiem nieźle uszkodziliśmy. Jednego gościa i tak uszkodziliśmy, dobra, jest fajnie. Szkoda, że to jest first win of the day, taki był sobie średni, ale i tak zarobię na tym bardzo dużo pieniędzy. Ale szybko, bo mamy dwanaście, że zaraz wchodzę na siódmy tier. Ym, powinienem wejść, o zajebiście, dwadzieścia trzy tysiące, to całkiem nieźle. Dobra, wbijamy sobie od razu do bitwy. Bez jakiegokolwiek patrzenia na cokolwiek, po prostu wbijamy sobie do bitwy, no bo nie ma co, nie ma co, nie ma co zwlekać. Muszę wykorzystać to premium jak, naj, jak najlepiej po prostu.
Bo to jest aż niebezpieczne, aż niebezpieczne, aż niebezpieczne, może niebezpieczne to przesada, że niebezpieczne, ale to jest po prostu aż się nie, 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 nie wypada po prostu tak zmarnować premium, no bo pograłem sobie w poprzednim odcinku i teraz drugi odcinek, strasznie, strasznie zmarnowane premium, żałuję niemiłosiernie, zwłaszcza, że Zwłaszcza, że właśnie chciałem sobie pofarmić hajs na ten siódmy tier, tak? No bo niedługo wiadomo, będę wchodził na siódmy tier, a skoro będę wchodził na siódmy tier, no to... Ech, no to wypadałoby mieć hajs na nowe działka na przykład. To by było całkiem, całkiem trafne, gdybym wchodził na następny tier, żeby po prostu mieć hajs na nowe działka. A nowe działka będą kosztowały, z tego co mi się wydaje, czterdzieści tysięcy za jedno, więc jest to już gruby hajs, jest to naprawdę gruby hajs. I trzeba będzie czekać. Oj, pięknie. Pięknie. Aha, właśnie ten item, bo ja już wiem, co to jest za item, bo wyspoilerowaliście mi, kurde, jak gadałem z wami na Skype'ie. I to jest pewien problem, że wyście mi to wyspoilerowali. Cholera, muszę sobie tutaj pomajtać kabelkami, bo coś mi się zrobiło. Cholerka, słuchawki mi się psują, powiem wam. O, słuchawki mi się psują i niestety często jest tak, że po prostu słyszę tylko w jednym, w jednym... O cholerka, nie chciałem strzelać. Dobra, ale jak już strzeliłem, to zreloaduję sobie, bo z jednym to aż nie wypada jeździć. Z jednym pociskiem w magazynku aż nie wypada jeździć. Dobra, lećmy sobie tędy. Ten, tam nie będę jechał, no bo wiadomo, że tam zginę od razu. Postaram się podjechać tutaj dość blisko, ale jednak nie całkowicie. O, pięknie, to jest idealny cel dla mnie. Właśnie mi się kończy reload. Pięknie. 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 I jeszcze raz będzie, jeszcze raz. Ojoj, nie trafiłem. Fuck, nie trafiłem, znaczy trafiłem, ale, ale nie zabiłem gościa. Dobra, trudno, mam nadzieję, że jeszcze dam radę gościa zabić. Jeśli nie, no to, no cóż, nie, nie zabiłem, ale pięćdziesiąt procent jest moje, pięćdziesiąt procent jest moje, a skoro pięćdziesiąt procent jest moje, to mam asystę. Jeśli mam asystę, to już jest bardzo, oh fucking hell, bardzo, bardzo dobrze. Tego gnojca to ja chcę załatwić. Dobrze. Pięknie. Dobrze, zabity. Cudownie, cudownie, zabiłem. O, o, jej, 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 nie, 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 nie zabijajcie mnie, nie zabijajcie mnie. Wszystko byle nie zabijajcie. Wszystko byle nie zabijajcie. Nie, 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 nie róbcie tego. Cholerka, nie róbcie tego, nie róbcie tego. Dzieci, tak nie wolno. Cholera jasna. Cholera, cholera, cholera. Nie bijcie mnie, nie bijcie. Jest dobrze, odpuścił, bo ja nie chcę zginąć, bo my to wygramy. My to wygramy. My to wygramy, dlatego ja nie mogę zginąć. Jest medyk, dziękuję ci, dziękuję ci. Jak mi się udało, jak cudownie, jak cudownie. Po prostu cudownie. Po prostu cudownie i genialnie. Tam nie mogę sobie podjechać, chociaż cholera, może rzeczywiście podjadę.
Zaczniemy zajmować. Racja, bo musimy to zacząć zajmować. Jest nas tutaj więcej, muszę tutaj przyjść i zajmować. Cudownie, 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 wygrywamy, wygrywamy, nie wygrywamy. Czekajcie, czerwone jest nasza, czerwone, czerwone to my wygrywamy. Dobra, to dobrze, to jest cudownie, pięknie, udało nam się. Udało nam się, po prostu udało nam się. Zabiłem co prawda tylko jedną osobę, ale wyszło naprawdę, naprawdę fajnie. I ja się jaram, ja się naprawdę jaram. Nawet sobie herbatki, powiem wam, nie zdążyłem zrobić. W sensie zdążyłem zrobić, ale nie zdążyłem sobie ani wyciągnąć torebki. Na szczęście przygotowałem sobie też wodę. jedenaście tysięcy. jedenaście tysięcy całkiem nieźle, wbijamy sobie od razu do następnej bitwy. Od razu jeszcze osiem minut. Spokojnie, jeszcze damy radę troszeczkę pofarmić hajsu. Spokojnie. Po prostu bijemy, ciśniemy, farmimy hajs dalej. Szkoda, cholernie szkoda, że nie dam rady go pofarmić więcej. Taką miałem ochotę, naprawdę taką dużą miałem ochotę na pofarmienie tego hajsu. Niestety nie zebrałem się wcześniej do nagrywania, mój błąd. Wybaczcie, przepraszam. No dobra, lecimy sobie dalej w takim razie. I no nie wiem, no chyba polecimy sobie tutaj lewą stroną, tak tradycyjnie. Zawsze jeździłem sobie, zawsze sobie jeździłem prawą stroną na wszelkich mapach, oprócz właściwie tej. Chociaż teraz jak już jestem snajperem, no to już na różnie, na różnych mapach jeżdżę różnie. Znaczy czasem jeździłem środkiem, ale teraz już zwykle jeżdżę właśnie lewą stroną, bo jakoś tak wychodzi lepiej. O ty śmieciu, gdzie? Gdzie on jest? Tutaj, tak? O cholera. No nie. Fuck. Co ja zrobiłem? Co ja, dobra, pięknie, ładnie. Skąd? Jak oni tego mają dużo? Jak oni tego mają dużo? Matuchno, same bombery! Ja pierniczę. Wypierdzielać mi stąd. Wypierdzielaj mi stąd. Ja pierdzielę, no nie, zginę tutaj. Zasz... Nie, no zginę tutaj. Nie, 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 nie. Szybko, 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 szybko. A to jest S M G w ogóle. Oni mają, kurna, same flyery. Nie! No ale dobra, jednego zabiłem, mo- może wygramy to, może to wygramy. Dobra, exit game. Bez zbędnego przedłużania, mogę tutaj siedzieć. Cholera jasna, przerwało mi nagrywanie. Nie wiem, kiedy mi przerwało nagrywanie, ale tak, tak sobie fajnie mówiłem, tak mi się fajnie mówiło. Mam nadzieję, że niedawno mi przerwało. Prawdopodobnie po poprzedniej bitwie, więc nie jest tak tragicznie. Dobra, ciśniemy sobie tutaj. Jeden z naszych y, współtowarzyszy jest na pierwszym tierze, jeden jest na czwartym i są razem w plutonie z tym szóstym, których właśnie ich tutaj wrzucił. Więc szkoda, straszna szkoda, że on ich tutaj wrzucił, bo wydaje mi się, że przed nich przegramy, ale oczywiście to nie znaczy, że ja wychodzę z bitwy czy coś, czy coś w tym stylu, ponieważ dalej ja mogę sam, sam sobie coś ugrać. Poprzednio, tak jak widzieliście w tamtej bitwie, na, zarobiłem pięć tysięcy, pomimo tego, że... Pomimo tego, że po prostu zginąłem od razu, prawda? Nie! Cholera, głupi prawy przycisk myszy, straciłem dwa celne strzały, na szczęście mi się udało, na szczęście... O dobra, dziękuję ci. Dziękuję ci, dziękuję ci, okej, reloadujemy, reloadujemy. W ogóle to tak, taki mam fajny pomysł, żeby sobie nie zrobić tak, że powiedzmy przed każdym, przed każdym odcinkiem z Robocrafta będę sobie czytał jedno czy dwa pytania od was. Co wy, co wy sądzicie na ten temat, co? Czy to by było fajne, czy to by było fajne? Daj, dawajcie znać, bo może, może fajne, chociaż nie wiem.
Więc dawajcie znać, wtedy no trochę nie, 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 nie byłoby sensu robić Q and A, więc to nie wiem, czy to ma sens, ale Q and A i tak nie ma jakiejś specjalnej oglądalności. A może rzeczywiście chcielibyście sobie zobaczyć takie pytania w Robocrafcie, to może być naprawdę ciekawe. Dobra, pięknie, jest mój, zobaczcie, już mam dwa kile. Już mam dwa kile, jest naprawdę, naprawdę fajnie. Lecimy sobie tutaj, łops, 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 łops. W ogóle to tak, na siódmym tierze to ja chcę w ogóle całkiem niezłe zmiany, dlatego że ja chciałem też em, przecież na siódmym tierze przejść, znaczy kupić sobie te nogi, tak? Ale oczywiście nogi to jest pewien tam, y, pewną rzecz, pewna rzecz, którą możemy zrobić zdecydowanie później. Co ty robisz? A nie, bo to jest ten czwarty tier, już się chciałem zapytać, co on robi na szóstym tierze? No nie, co jest? No zabijcie go! Serio? Serio? Co za głupi kurde. Też prawy przycisk myszy mi trochę popsuł tutaj sprawę, dlatego że mi wystrzelił w momencie, w którym nie chciałem dwa strzały. Znowu. No ale cóż, no trudno, no trudno. Lećmy sobie teraz tam i zacznijmy zajmować im bazę. Mam nadzieję, że mi się to uda. Tam widzę, że tylko je-, dwie osoby kogokolwiek zabiły z naszego teamu, em, a tylko jedna z tych osób żyje, więc nie wiem, czy tutaj jest coś niebezpiecznego jeszcze u nich. Zobaczymy, zobaczymy, podlećmy sobie dalej. Zacznijmy to naprawdę zajmować i wtedy mo-, prawdopodobnie się tutaj po prostu zlecą ci wszyscy, ci wszyscy żywi z tamtego teamu. No zobaczymy, zobaczymy. Co jest, to jest, to jest sobie, obserwuję niebo, obserwuję też ziemię, żeby zobaczyć, czy ktoś przypadkiem tędy nie jedzie. Czy ktoś przypadkiem tędy nie jedzie, ale nie widzę tutaj nikogo, ktokolwiek miałby jechać tędy. Bo chyba nie je-, no ja pi-, nie no, mój przycisk myszy, ja po prostu szlak mnie trafi zaraz. Znowu wystrzeliło mi dwa te... No nie, oznaczyli mnie w tym momencie, w którym ja zacząłem reloadować, tak? Gdzie on jest? Gdzie on jest i kto mnie oznaczył? Tam ktoś jest? Nie wiem, kto mnie oznaczył. A tutaj jest jakiś ten, jakiś ziomuś. Nie, nie, nie. Tego trzeba zniszczyć. Tego trzeba zniszczyć, bo on jest medykiem. Dobra, strzelam też w tego. Nie, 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 nie. Trzeba do medyka strzelić. Dobrze, ładnie. Teraz reloadujemy. Medyk, medyk troszeczkę tam uwalony. Zostało mu trzydzieści osiem procent H P, więc to nie jest, to nie jest tak dużo. Cholerka. O nie, przegram. Przegram, przegram. Help me. Help me. Motherfucker bitch help. Motherfucker bitch help. Oho, no to już, już widzę, że po mnie. Już widzę, że po mnie. Cholera. No nie, no i dobra, no i dupa. No i dupa, po prostu dupa. I dupa, dupa i dupa, to tu chodzi do moldacha, wolno papelo, trapa, trapa, i lepiej dupa! I przegrałem, dobra, trudno, nieważne. Nieważne, wychodzimy szybko, exit game, exit game, zarobiłem pewien, pewien hajsik, zobaczymy, czy dostanie, skończy premium, a ja chcę jeszcze wejść. Tutaj sześć i pół tysiąca, dwie minuty premium, tam niestety nie było, nie było hero bonus, czyli niestety nie udało się. Niestety się nie udało wygrać tamtej bitwy.
<clears throat> Ale dyna-, dynamiczny jest ten odcinek, po prostu muszę pić cholerka, bo się nie mogę wysłowić, tak mi sucho w gardle, znaczy w buzi, generalnie. Dobra, więc lecimy sobie następną bitwę, mam nadzieję, że jeszcze coś zgarniemy. Mamy premium, co prawda, więc, więc jest dobrze, jest dobrze, ale to jest chyba ostatnia niestety bitwa premium w tym odcinku i to jest pewien problem. To jest pewien problem, niestety nic z tym chyba już nie zrobię. Dobra, lecimy sobie w takim razie tędy tam w lewo, tak tradycyjnie. Mam nadzieję, że coś tutaj, że coś tutaj zrobię. Muszę sobie patrzeć cały czas na niebo, bo poprzednio jak tutaj przyszli ci, ci niebem przylecieli, kurde, cała, cała ich armia, co prawda. Ym, a nie, nie tylko, że, że jeden gościu, który mnie zniszczył, ale nie byłem na to kompletnie przygotowany. Co prawda nie byłem też załadowany, ja ich zauważyłem, ale jeśli bym ich zauważył wcześniej, to na pewno wydarzyłoby się zupełnie coś innego, prawda? Dobra, lecimy sobie cały czas patrząc na niebo, cały czas patrzę na niebo, nie zapominając o dziurze tutaj w skale, tak, o tej jaskini. Ale dobra, widzę, że niebem nic nie leci, czyli muszę się skupić na tej jaskini. Muszę się skupić, a jednak coś leci. Dobra, pięknie. Ojoj. Ajajajajajajajajaj. Cholera, gościu jest dość mocno ubity. Dość mocno ubity, ale niestety żywy. Niestety wciąż żywy. Dobra, tego już zabiją. Z tego co widzę. O cholera. O cholera. Leci S M G i leci kolejna plazma. Nie. Nie, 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 nie. Dobra, udało się. Cały czas stoję tutaj, stoję tutaj. Wiem, że to S M G tutaj jedzie, ale może mi się uda go udupić. O cholera. No, nie wyszło tak, jak myślałem, że wyjdzie. Ojoj, spodziewałem się czegoś zupełnie innego. Przegram to, przegram to, przegram to, przegram to, przegram to, przegram to, przegram to. Nie, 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 nie jedź tam. Jest medyk, medyk, tak, dobrze, dziękuję ci. Medyku, medyku. Nie rób na mnie siku. Nie, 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 dobra, cholera jasna, no niestety, no. Dlaczego ty jego nie bijesz tam? Przecież ja... Po cholerę on mnie leczył w ogóle, po cholerę, powinien wal-, walić w to S M G ile wlezie. Nie rozumiem tego, kompletnie nie rozumiem postawy tego medyka. Kompletnie jej nie rozumiem. No ale dobra, wychodzimy sobie z bitwy. Może jeszcze jakoś tam, jakimś cudem na ostatnią sekundę tego premium. Jestem po prostu przekonany, że to się niestety już skończyło. pięćdziesiąt dziewięć minut premium! Przecież tam było jeden high dwie minuty na przykład? Niemożliwe. Ale mam premium. What the flaming fuck? Nie wiem, w sumie mi się podoba, co ja, co ja będę kurde narzekał, nie? Co ja będę narzekał, ale dziwne, to jest strasznie dziwne. Nie rozumiem tego, kompletnie tego nie ogarniam, ale w sumie bardzo mi się to podoba, więc nie będę specjalnie narzekał. Dobra, lecimy sobie tędy. Lecimy sobie tędy, jak zwykle wjeżdżamy sobie na tę górę. Jak zwykle wjeżdżamy sobie na tę górę, Cze-, poczekamy oczywiście na reload sobie tak, tak pod takim kątem sobie tutaj będziemy stać, poczekamy sobie na, na nie, nie, nawet nie na reload, bo to nie jest reload, tylko to jest po prostu load, więc poczekamy sobie, poczekamy sobie, dobra. Cioch, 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 oho, widzę, że tutaj jest. Ojoj. Ojejku, dlaczego? Dobra, tego już mam w dupie.
Ciach, dobra, cholera, to jest medyk.
Plasma bomber spot.
Dobra, ja się, ja się uciekam, ja się uciekam sobie. Ojoj! On mnie bije. O cholera jasna, dlaczego ja go nie ubiłem? Dobra, oni tam do niego strzelają, na szczęście on przestał się mną zajmować. Bardzo, bardzo dobrze. Dobra, no to on już jest udupiony, on już jest udupiony, nim się nie trzeba przejmować. Chociaż niby tam na dole jeszcze jest. Trzeba by uwalić tych medyków. Trzeba uwalić tych medyków, bo to jest aż niebezpieczne. Jest, dobra, moja szansa. Cholera, nie. Bo on gdzieś tam ma... Jest! Udało się! Dobrze, gdyby nie był, gdyby nie był na, na ten, do góry nogami, to na pewno bym go tak szybko nie ubił. Na szczęście udało się, był do góry nogami, trafiłem akurat w to miejsce, gdzie jest, gdzie jest pilot seat, gdzie było pilot seat i udało mi się gościa zabić. Cudownie. Naprawdę fajnie, naprawdę fajnie. Tego gościa jeszcze trzeba będzie tam ubić. To oni tam do mnie strzelają, to mi się nie podoba. Ja ci kurde dam, cwelu. Ty do mnie strzelasz, tak? W sumie cholera. Co się stało? Aha, bo ja mam już tylko jedno działko. On mnie aż tak ostrzelał. Ja pierniczę, nawet nie zauważyłem, nie zwróciłem uwagi na to, że gościu mnie aż tak ostrzelał. Fuck, to strasznie słabo, zwłaszcza, że to mi się będzie strasznie długo ładowało, a będę miał tylko jeden strzał. Eee, Dobra. Się wystawię tu. Dobrze, zawsze coś. Zawsze coś, jedno takie udupiony. Jeden taki udupiony, oni się kurna leczą wzajemnie. Strasznie, strasznie słabe dla nas. Kurna, trzech medyków mają, ale to jest przesrane dla nas. Ja pierdzielę, dobra. Dobra, dobra, spokojnie. Damy radę, damy radę. Którego tutaj walnąć, którego tutaj walnąć? Ajajajajaj. No i już nie mam czym strzelać. Już nie mam czym strzelać. Dobra, chodź tutaj Mili. Mili X D. Mili X D, weź mnie, weź mnie ulecz. Mili X D. Mili X D. Mili X D. Fucking hell. No to zajebiście, a ja się tylko im wpierdzieliłem. A ja im się tylko wpierdzieliłem. Dobra, uwaga. Jedziemy, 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 jedziemy. No i dupa. Ej, dupa, dobra, exit game w takim razie, nic nie poradzimy. Zobaczmy, jak z tym premium, czy ja dalej je mam? Ja tego kompletnie nie ogarniam, kompletnie tego nie ogarniam. Hero bonus, zajebiście, zajebiście. Dobra, siedemdziesiąt dwa tysiące, siedemdziesiąt dwa i pół tysiąca. Teraz mam, teraz mam dylemat, czy ja mam zapraszać jeszcze na chwilę tutaj, ym, czy ja mam jeszcze tutaj na chwilę zapraszać ludzi? W sumie cholerka, mogę na chwilę zaprosić. Dobra, invite to platoon. Nie chcemy pana hejtera. Tego pana zaprosiłem, tego zaproszę i tego zaproszę. Zobaczymy. To będą trzy osoby wylosowane, ponieważ nie chcę specjalnie, żeby, żeby, czasu, żeby czas zajmować. Wiecie, o co chodzi na odcinku. Poza tym, no wiecie, no na dwanaście minut specjalnie aż tak szukać, to też chyba za bardzo nie ma sensu.
Z tego co widzę, nikt z tych panów niestety tutaj ym, nie, nie, nie zdążył, nie wyrobił się. Ja wiem, że dałem mało czasu i w ogóle. Ale tak jak mówię, na dwanaście minut nie ma co się upierać z tym, z tym całym... Po prostu z tym całym plutonem nie ma sensu się upierać na dwanaście minut. Czy tam nawet na dziesięć już w tym momencie. Dobra, no to lecimy sobie. Lecimy sobie i wylądowaliśmy na Marsie jeden. sto siedemdziesiąt procent bonusu cały czas. Bardzo, bardzo fajnie. Nie wiem jak to się stało, nie wiem jak to się stało naprawdę, że ja cały czas mam kurde premium, ale bardzo mnie to cieszy, naprawdę bardzo mnie to cieszy. Oczywiście nagram sobie os-, na, następny odcinek. Na następny, w następnym odcinku, e, prawdopodobnie już będę grał z widzami, jeśli oczywiście kogoś znajdę, bo to już będzie taka godzina sobie średnia, więc możliwe, że nikogo nie znajdę. Ale prawda jest taka, że jest piątek, to to nie ma co. No to, to myślę, że aż takiego, aż tak, aż takiego problemu z tym nie będzie. Dobra, jedziem, jedziem sobie, chcesz zagryźć śledziem. W ogóle to powiedzcie mi, jak chcecie z tymi pytaniami, czy, czy, czy myślicie, że to jest dobry pomysł, takie pytania? Pięknie, jest mój, już kolejny, znaczy kolejny, pierwszy. Oho, ho, panie, panie dziejaszku. Ojoj, to było złe, znowu się chciałem tak na szybkości, tak? Nie, nie to, że się przymierzę, nie to, że coś, po prostu byleby strzelić, byleby strzelić, bez sensu, kompletnie bez sensu. Nie mogę się tego oduczyć po prostu, nie mogę. Bo jest tam. Oj, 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 oj. Kurde, no nie, jeszcze mój prawy przycisk myszy przy, przy odpuszczaniu celowania mi wystrzeliło znowu. To jest pewien problem. Dobra, jedziemy sobie. Chociaż nie wiem, czy to był dobry pomysł tędy jechać, no ale dobra, mam nadzieję, że przeżyję. Jedźmy sobie, mam nadzieję, że dam radę. Jeśli Mieczysław dziewięćdziesiąt pięć jakoś da radę, to ja też dam radę, tak? Oj, dobra, poczekajcie, bo ja spróbuję zabić tego gnojca. Pięknie. Ten jest mój, tutaj też widziałem jakiegoś ziomka. A tam już nie widzę, tam już nie widzę. Dobra, no to w takim razie, razie jedziemy tędy. Tutaj jest jakiś harra. Harra, harra. Oj, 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 oj. Cholerka, tam widzę, że medyk jest. Medyka wypadałoby... A nie, tutaj jest medyk. A tam jest pewnie jakiś ziomuś ranny. To zaraz zobaczymy. Nie ma tutaj żadnego rannego ziomusia, no to o co chodzi? Cholera. Ja wiem, że ja nie powinienem tak wjeżdżać, ale mamy tutaj medyka. Dobra, medyka całkiem nieźle. Trzeba bić medyka, trzeba bić medyka. O cholera, strzeliłem w martwego. Dobra, trudno. Tutaj S M G się wbijają, zajebiście, wbijamy na bazę. Wbijamy na bazę. Co, ja nie wbiję na bazę? Fajnie, że gościu mnie leczy, ale mam to w dupie, ja tutaj wbijam na bazę. Więc lecimy, lecimy, lecimy. Dlaczego mi się wydaje, że to było złe, że ja poleciałem na bazę? Tak mi się wydaje, że to było złe, chociaż, no bo nikt inny, nikt poza mną nie pojechał. Więc to, czy to dobrze? Nie wiem, może, może rzeczywiście?
Czekaj. Ym. Zaraz zobaczymy, bo ja nie wiem, szczerze mówiąc, czy ja mam zajmować, czy nie. Nie wiem, dobra, nieważne. Powiedzmy, że będę, że będę zajmował. Jeśli coś, to, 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 to nic, no, no trudno, no. Pozajmujemy, pozajmujemy. Jedźmy, jedźmy, jedźmy. Czy ja tutaj kogoś znajdę? Czy ja kogoś znajdę? Czy on tutaj przyjedzie na przykład ratować swoją bazę? Czy on będzie widział w tym jakikolwiek sens? No nie wiem, zobaczymy. Przynajmniej kogokolwiek tutaj sprowadzę, jeśli oni go tam nie znajdą gdzieś, nie? Więc może być rzeczywiście fajnie. No zobaczmy, zobaczmy. No Team Victory, no Team Victory znaleźli go zanim ja go tutaj udupiłem. Nie wiem, czy był sens z mojej strony się tak wycofywać w takim głupim momencie. Dobra, lecimy sobie dalej. Victory, z tego co widzę, jedenaście i pół tysiąca, wow, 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 wow. Ad premium. No, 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 ile? Na trzydzieści dni pięć i pół tysiąca G C, a jak to kliknę... Dobra, nieważne. Nieważne, wbijmy sobie do bitwy, później to sobie obczaję, bo może cholerka kupiłbym sobie premium na miesiąc, bo to było w sumie fajne. Hajsy z YouTube'a by na to poszły, byłoby fajnie. Albo nie, niekoniecznie hajsy z YouTube'a, ale zobaczymy, bo może rzeczywiście warto, bo wtedy mógłbym e, fajniej grać, mógłbym lepiej się, nie wiem, lepiej się rozwijać i tak dalej. Ale rzeczywiście zobaczcie, że to dawanie premium ich cholernie działa, bo ludzi przyzwyczajają do tego, że mają premium. To naprawdę działa, bo ja już się tak przyzwyczaiłem do premium, że bez premium mi się aż, aż słabo mi się gra. I, i, no, no i beznadziejnie, po prostu beznadziejnie, dlatego się zastanawiam nad kupnem premium. I naprawdę fajnie im to wychodzi. Niektórzy ludzie mówią, że to jest strasznie głupie z ich strony, że oni tak rozdają premium, a ja uważam wręcz przeciwnie, bo cholera jasna, to na mnie działa, skubańce. To jest wycelowane właśnie, właśnie w takie zachowanie, jakie ja, powiedzmy, prezentuję. Naprawdę, naprawdę im się to udało. Dobra, jedziemy sobie dalej. Jedźmy sobie. Tutaj widzę, że... Widzę, że nikogo nie ma na horyzoncie, chciałem powiedzieć, a tutaj nagle pan Plazma Bomba. O cholerka, ziomuś. Ojoj. Dobrze. I... Kurde, dobra. Znowu moja pazerność na fragi. Strzel po to, żeby strzelić, nieważne, że nie trafisz. Ważne, żebyś strzelił, prawda, Kungu? Prawda. Kurde, <laughs> przeczytałem prawiczek, a to jest pawiczek. <laughs> Spoko. Dobra, lecimy sobie dalej. Pięknie, zabity. Tutaj ziomuś. Tutaj ziomuś. Jest leczony, tak? To jest akurat słaba opcja. Dobra. Ja się wycofuję, wycofuję się, reloaduję i się wycofuję. To jest przeciwnik? Tak, to jest przeciwnik. Oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit. Ja muszę uciekać. Ja muszę cholerka uciekać, ale nie mogę uciekać tutaj, bo oni mnie ostrzelają. Dobra, spróbujemy, spróbujemy. Jedź, Kungu, nie wpadaj na głupie kamienie. Ty jesteś, kurde, jestem głupi. Jestem głupi. Dobra, tak, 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 to jest medyk. Medyka robimy... Robimy papa medykowi. Muszę zrobić papa medykowi. Cholera.
Nie trafiłem, nie trafiłem, cholerka. A już miałem nadzieję, że dam radę gościa, wiecie, spapapować. Zabiłbym go i byłoby cudownie. Byłoby cudownie, oni by nie mogli się dalej leczyć. I naprawdę, naprawdę genialnie. Okej, lecimy sobie dalej. O, cholerka, widzę, że tutaj gościu jakiś jedzie. O nie, już mnie biją, już mnie tutaj biją. No to ja już jestem w dupie. No ho, ho. Mhm, ta, fajnie. Fajnie mam, fajnie, to do widzenia, do widzenia, żegnaj świecie, ja już umieram w tym momencie. Niestety, próbowałem jeszcze uciekać, no niestety nie, nie, nie wyszło mi to, ale to było pewno od samego początku. Może będzie jakiś hero bonus, no bo może, może oni wygrają tę bitwę, tak się zanosiło na to, żebyśmy wygrali bonus. Lećmy sobie Destroyed, pięć tysięcy osiemset, lecimy sobie do następnej bitwy. Już mam kurde prawie dziewięćdziesiąt tysięcy, więc to wcale nie jest tak, tak mało, tak mało, więc będę mógł sobie przejść kurde na następny tier i będzie naprawdę, naprawdę fajnie. Już sobie kupię oczywiście nowe, nowe działka i tak dalej. Fajne jest to, że ja na, na, na pewno wiem o tym, że kurczę nie będę potrzebował y, zmieniać swojego pojazdu, tak? No bo następne działka będą identyczne, znaczy nie będą identyczne, będą miały identyczny rozmiar, czyli nie będę musiał przebudowywać swojego pojazdu. W ogóle to ktoś mi proponował, żebym sobie zrobił sześć działek, tylko moje pytanie w takim razie, gdzie wsadzić szóste działko? Mm, więc jeśli ma, ma ktoś pomysł na to, gdzie wsadzić szóste działko, bez specjalnego przebudowywania pojazdu oczywiście, bo to nie wiem, no można by zbudować zupełnie inny pojazd, na którym by się zmieściło sześć działek. Ale czy ja wiem, czy, czy jest sens, więc dajcie mi znać, wydaje mi się, że pięć działek to jest tak optymalnie ym, i, i myślę, że jest dobrze, myślę, że jest dobrze. Ym, obserwuję cały czas niebo, czy nikt tutaj nie leci, ale szczerze mówiąc, cholerka, nie widzę tutaj, żeby ktoś leciał. Nie widzę, żeby ktoś leciał, ale widzę, że ktoś tutaj jedzie. Oho, dobra, oni tam do mnie cholerka strzelają. Dobra, ja się oczywiście wycofam już. Wycofuję się tutaj. Ojoj, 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 oj, no zajebiście. Dobra, wycofujemy się i jedziemy. Brrrm. Dobra, dałem radę. Niestety mam już tylko trzy działka i to jest pewien problem. To S M G mnie kurde zjechało dość mocno. To chyba było S M G, tak, takie mam wrażenie, że to było S M G. Tam gdzieś tam. Nie widzę. Cholerka, nie widzę. Dobra. A tam jest, okej, dziękuję za, za zaspotowanie. O, ho, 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 ho. Nie, no serio nie trafiłem? Nie trafiłem. Dobra, trafiłem, przynajmniej tyle dobrego. Ja się od razu cofam.
Drone spotted.
Drone spotted. Drone to jest co? To jest S M G, czy, czy, czy to jest co? Nie wiem, nie mam pojęcia, bo wiem, na przykład blo-, jak mówią plazma, to mówią bomber, tak? Jak mówią um, medic, to mówią flyer chyba. To może S M G jest tym, nie wiem, szczerze mówiąc. Znaczy S M G hover to nie jest tak?
Plasma drone spotted.
A nie, też drone spotted, dobra. Oj, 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 oj. Pięknie.
Plasma drone spotted.
Pięknie, dobra, zniszczony, zniszczony, bardzo ładnie. Yy, oni idą na bazę, baza, baza, baza.
Plasma hover.
Ja tutaj mówię, że, że baza, żeby oni wracali na bazę, bo, bo to będzie, będzie źle. Będzie bardzo źle. Będzie bardzo źle. Uwaga, uwaga, ja się tutaj ustawię oczywiście, żeby takiego gnojca sobie ostrzelać tu. Dobrze, jest dobrze, zreloadujmy sobie, skoro oni się tam ustawiają, to też się ustawię w lepszy sposób, mam nadzieję, że w lepszy, że mi się uda po prostu. O, ja pierdzielę! Taki sobie sprytny jest, on jest plazma, no to może mnie dość mocno cholerka zniszczyć. To jest problem. Dobrze. Dobrze. Się schowam. Cholera, oni się dogadali. Się dogadali, ten mnie tutaj wykurzy, a ten mnie... O ja! O ja walę! Wakatasaka rakama kasa! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! No świetnie. Team Victory! <laughs> Frajer, frajer. Nie zdążył mnie zabić. Dobrze. Dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Przestać jak najszybciej. A na te dwanaście widzieliście, że próbowałem, ale nie chciałem na to zbyt dużo czasu poświęcać. Więc dobra, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was do komentowania. Dajcie lajka, jeśli film wam się spodobał. Na razie cześć, do zobaczenia w następnym. Subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco. Siema.